Jadę w góry i muszę wstać o szóstej. O szóstej! To jest mój pierwszy w życiu wyjazd w dwie pary. Ja i Darek, i Klaudia, i Kevin. Dobra, chodźmy się pakować. Tutaj jest pranie, które muszę spakować do tej pięknej walizki. Dopiero zaczynam moją przygodę z YouTube'em, więc będę nagrywała pierwsze filmy telefonem. I tutaj mam takiego przyjaciela, który troszeczkę pomoże mi w nagrywkach. Nienawidzę się pakować. Dostałam taki bukiecik róż od mojego misia.
A jak?
<laughs> Daj buziaczka. Wieczorna rozmowa, aby upewnić się, że wszystko spakowałyśmy na wyjazd. Jeszcze przed snem pokażę Wam, jak przygotować róże, aby nie zwiędły i długo nam stały. Korzystamy przede wszystkim z tego proszku, który jest dołączony do kwiatów. Przycinamy sobie łodygi tak około trzech centymetrów. Tutaj mam wrzątek i teraz wsadzam te łodygi do tego wrzątku. Łodygi puszczą bąbelki w tej wodzie. Szczerze, już jestem bardzo zmęczona. Jest północ. Kładziemy się już spać. Biorę jeszcze łyczka wody przed spaniem i widzimy się rano na wyjeździe. Jest szósta. Muszę się ogarnąć. Matko, to nie jest godzina dla ludzi. Wyglądam jak szczur jakiś, ale dobra. Zaczynamy. Skończone. Nie jest najlepiej, wiem, że ta szminka nie pasuje. Mega, ale muszę się już śpieszyć. Mogę powiedzieć już, że jestem gotowa. Spóźniona, co prawda, ale zobaczcie, jaką mam ładną czapkę. Obowiązkowo idziemy do pewnej restauracji.
Bardzo znanej restauracji, lubianej. McDonald's!
No i namówiłam Darka, żeby mi coś kupił. Zobaczcie, jakie ja słodkie oczka zrobiłam do niego. Biorę jednak jeszcze catering. Ze sobą catering to też sobie zjem na miejscu. Sypie, nie to co w Warszawie zimnej, a przesadziłyśmy.
What?
Kawa w podróży smakuje jakoś inaczej i nie ma lepszej kawy niż kawa z Orlenu. Zbliżamy się do celu. Tutaj taki szybki room tour naszego domku. Wiem, że to słaby room tour, ale wszyscy się tak śpieszyli do łazienki po przyjeździe. Ale sypie. Mieliśmy problem z wejściem do tego domku. Klaudia nie mogła wpisać kodu i w pewnym momencie zaczął wyć alarm.
Są kropelki na skupienie.
Nice.
Idziemy właśnie na Krupówki. Nie mogę doczekać.
A zobaczcie, obok nas jest basen, what the fuck, jesteśmy w...
W ogóle to jest basen. Nie chcę nagrywać, bo tam są ludzie, ale to jest basen z kawiarnią. Pierwszy raz to zauważyłam tutaj.
Ja to w ogóle jestem tu pierwszy raz, więc...
Jesteśmy do mojej ulubionej restauracji w Zakopanem. Jestem tutaj już z piąty raz i mam nadzieję,
Wcześniej byłam z moim byłym chłopakiem.
że byłem niedoszłym.
Przepraszam.
Ej, Darek, ty będziesz tak nagrywany jak w Krowie i Kurczak.
Ja, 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 ja.
Nasze
Nasze herbatki.
basen. Wygląda bosko.
Pycha.
Boże.
Uwielbiam kiełbaski. Tutaj mamy na pół. O, to dla mnie sałateczka, super.
I pierożki.
Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie. Proszę bardzo.
Uuu.
Przyjemności.
Olać tą sałatkę, te kiełbasy, jakie były dobre, o Jezu. Te mięso w górach inaczej całkowicie smakowało. Wróciliśmy z miasta, jestem zaopatrzona w przekąski na wieczór. Mamy kabanosy Tarczyńskiego i ser. Jedyne co, to mega mnie postresowała sytuacja z tym, że nie mamy swoich ręczników. Po pierwsze, nie mieliśmy ręczników na samym początku, a po drugie, pan przyniósł nam ręczniki, ale tylko dwa. A jesteśmy tutaj w czwórkę i uważam, że ręczniki powinny być zawsze w takim miejscu. My już idziemy spać, widzimy się jutro. Dzień dobry, ja właśnie wstałam i zastał mnie tak piękny widok. Jesteśmy gotowe i idziemy na sesję zdjęciową z Klaudią. Mamy mega stresa, bo jest strasznie dużo rzeczy, strasznie dużo mamy pomysłów i nie wiemy po prostu, co spakować ze sobą.
Że my nie do końca wiemy, co chcemy robić.
Znaczy, na przykład ja wiem, co chcę robić, ale boję się, że to nie wyjdzie.
To prawda. Jest duża presja. Be yourself. Oh yeah. Oh yeah.
Ej, dokąd my idziemy? Z Park Tatrzański? Wow, idziemy do parku.
Wow. <laughs> Idziemy do parku.
Możecie się domyśleć, że każdego dnia zrobiłyśmy masę zdjęć, ale tutaj było tak ładnie, naprawdę perfekcyjne miejsce do zdjęcia. Jesteśmy z Klaudią ubrane całe na biało. Podszedł do nas jeden pan się zapytać, czy może z nami zrobić sobie zdjęcie, bo jesteśmy na biało. Biały kolor to jest kolor nieodpowiedni na podróż w góry, ale my idziemy sobie takim bezpiecznym szlakiem i nie będziemy tu za długo siedzieć. Klaudia jest tym typem osoby, która nie lubi chodzić na spacery. Ja tego kompletnie nie rozumiem.
To prawda, ja nie.
Jak można nie lubić spacerować?
Ej, ale zupełnie szczerze, mi na przykład większą przyjemność sprawia bieganie na bieżni. Ja nie wiem, coś, mam jakiś wielki hejt do spacerowania.
Tak?
Bieżni, wiesz co chodzi?
Mhm. Tylko dla mnie to jest nudne, bo tutaj coś się co chwilę dzieje.
A właśnie dla mnie to jest trudne. O dziwo, bo mi się to podoba. Więc ja nie wiem.
No, to jest zajebiście. To są drzewa miłości i one są połączone z tą gałązkami.
I na drzewie rośnie drzewo iglaste. O, tam, widzisz?
Wow. Ej, niesamowite. Gdzie jest lodowa kraina? Lodowe źródła. Ja już chcę do źródełka. Czuję się jak ten osioł ze Shreka, który cały czas o coś pyta. Hej, malutka.
Idę spać. Dobranoc wszystkim.
Dzięki.
Dziewczyny, bójcie się. Idę na miasto. Zakopane. Bójcie się, dziewczyny. Ej, ale poza
Po jedzeniu poszliśmy do salonu gier. I wiecie co? Nic nie wygrałam, bo te maszyny zawsze mnie oszukują. Ale za to rozpykałam wszystkich w bilarda. Zobaczcie, raz, dwa. A tak serio miałam farta, nie umiem grać w bilarda. Patrz, bo wyskoczył mi tu pryszcz. Wyglądam, jakbym zrobiła sobie wolumetrię kości jarzmowych.
Fajnie wygląda, no. Zostaw sobie go, weź go hoduj.
No nie? Właśnie z chłopakami poszłam na saunę. Uwielbiam saunować. Uważam, że to jest mega relaksujące i przynosi wiele korzyści zdrowotnych.
Dobry.
Jest Kevin.
Dobry. Nie wietrz.
Nie widzę. O! Witam Was w kolejnym dniu. Jest to przedostatni dzień w Zakopanem. Wstałam rano, posprzątałam trochę w apartamencie. Nałożyłam sobie maskę. Mam dzisiaj mega powalony sen. Jak to ładnie wyglądasz!
Cześć Paulina. Wyglądam jak potwór.
I zobaczcie, zrobiłam sobie loki na skarpetę, bo nie miałam żadnych wałków i nie wzięłam lokówki. I wzięłam po prostu skarpetę albo to jest ocieplacz. Ale jaki długi jest. Mam takie włosy jak owieczka. Wszystko się da, można nawet zrobić loki na skarpecie. I takie piguski zrobiłam. Idziemy jeszcze na Gubałówkę i jakieś rzeczy pozwiedzać.
Dawajcie.
Coraz ciaśniej. Zaprowadziłam wszystkich na Gubałówkę. Dzisiaj jestem przewodnikiem. Jak wam się podoba? Jak ci się podoba na Gubałówce?
Jest bardzo fajnie. Znaczy jeszcze nic nie zobaczyłem. Teraz zobaczyłem, jest fajnie.
Ty, Klaudia?
Ja przewod- przewodzę. Przewodzę. Jestem przewodnikiem.
To ja jestem przewodnikiem.
Ja jestem przewodnikiem.
A to ja nas zaprowadziłam.
E, ale ja się znam bardziej. Paulina, to są góry. No i co?
A jakie?
Wysokie. I obsypane śniegiem.
To są Tatry. Mam oscypki. Od zawsze jestem fanką sera. Ja mam oscypka ekstra, jest to oscypek z posypką paprykową. Nikt takiego tutaj nie ma oscypka, jak ja. To już koniec naszej podróży. Jak oceniasz całą wycieczkę?
Super było, szczerze to chyba jeden top. Jeden top.
No.
Jeden top z moich podróży. Tak brudne okulary?